Podczas drogi do Muzeum e, Artylerii Helu spotkali nas już pierwsi żołnierze ukryci w okopach. Ruszamy dalej. Podczas dalszej drogi spotkamy kolejne umocnienia i kolejnych żołnierzy schowanych w okopach. Co będzie dalej? Muzeum Obrony Wybrzeża i krótka jego historia. A my ruszamy w kierunku bramy i w kierunku głównego obozu. Przekrój bunkrów i różnego typu stanowisk. Bombunie. Jak wiadomo, żołnierz musi jeść. Kuchnia polowa też musi być. Oraz różne garnuszki. Beczułki na... Hmm, może alkohol? Wychodzimy. Na taras widokowy. W bunkrze. A raczej na nim. A tutaj znajdowała się największa w Polsce, e, na świecie e, artyleria e, nabrzeżna. Co ciekawe, według opisu, który znajduje się e, przy wejściu, e, artyleria ta w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku po próbnym strzelaniu została rozebrana i przeniesiona do Francji. Więc tak naprawdę to, co we Francji strzelało do aliantów, to były pewnie nasze armaty. Podążając dalej korytarzami, zwiedzamy dalsze muze-, dalszą część muzeum. A tak oto wyglądała izba oficerska, w której oficerowie spali i mieszkali. Jest nawet zdjęcie.
Spisku siedmiu komandorów, w ramach którego aresztowano trzech innych komandorów, także obrońców Helu.
A tak wygląda wizualizacja <clears throat> na makiecie całego umocnienia.
W tajnych procesach zapadło pięć wyroków śmierci, trzy z nich wykonano. Komandor Jerzy Staniewicz został jako pierwszy zastrzelony w piwnicy więzienia na Mokotowie i Wacław Krzywiec. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, gdy zwolniono i zrehabilitowano wszystkich komandorów na fali tak zwanej odwilży, właśnie postawił w tej i wielu innych sprawach zarzut mordu sądowego.
Uwaga, A takimi pociskami strzelali do nas Niemcy podczas drugiej wojny światowej.
Jednak nie poszły za tym adekwatne wyroki skazujące sprawców tych niebywałych wynaturzeń. Wszechobecna cenzura przez całe lata ukrywała te informacje. Tak stracił życie
Całe muzeum e, nosi imię Zbigniewa Przybyszewskiego na e, jego cześć. Kuchnie polowe już widzieliśmy, a teraz wszelkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju manierki, w których żołnierze pili i spożywali posiłki. A my ruszamy dalej. Pokój dowódcy armaty. Tak naprawdę wielkością nie różni się od innych, a jedynie jest po prostu jednoosobowy. Wystawa niemieckiej porcelany. Jeszcze są orzełki. A tak teraz wygląda zawekowane przez Niemców mięso przed czterdziestym piątym, które zostało wykopane. Jak widać, jeszcze się trzyma. Możliwe, że nawet by się nadawało do zjedzenia.
Ekspozycja zmienna, pomieszczenia siedemnaście i osiemnaście, ekspozycje stałe, tu rekonstrukcji wystawowych i ambulatorium z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa czterdzieści pięć.
A tutaj narzędzia służące do leczenia żołnierzy.
Pomieszczenie szesnaście, pierwotnie zaprojektowane i przeznaczone dla marynarzy artylerii nadbrzeżnej Kriegsmarine, dziś mieści gabloty i szafy wypełnione eksponatami medycznymi wykorzystywanymi głównie przez Wojskową Służbę Zdrowia w czasie drugiej wojny światowej, a niektóre z nich wyprodukowano specjalnie dla niej.
Zdjęcie czyichś płuc. O. Odłamek bomby lotniczej obok zdjęcia R T G. Ranni byli nie tylko ludzie, ale i drzewa.
Większość przedmiotów pochodzi z eksploracji Helu i Półwyspu. Do najcenniejszych i najrzadszych należą znaleziska Polskiej Wojskowej Służby Zdrowia, które wyeksponowane są w jednej z gablot.
Czyli tutaj jest gdzieś kawałek bomby, który utkwił komuś.
Inne eksponaty pochodzą w większości z niemieckiego wojennego szpitala polowego Kriegslazarett jeden łamane przez pięćset osiemdziesiąt jeden. Przeglądając eksponaty, widzimy wysoki poziom tamtej medycyny. Miejsca ich często też i okoliczności, w których zostały wynalezione.
I jeszcze kilka półek z narzędziami.
Nie ma tu bezimiennych przedmiotów. Każdy z nich ma coś w rodzaju rodowodu i można o nich opowiedzieć ciekawą historię.
Nosze.
A tutaj pokój, gabinet rentgena. Tak, tutaj ta maszyna, tutaj fartuch, rękawice. Najważniejsze, nie pluć na podłogę. Sala operacyjna. A tutaj karabiny używane pewnie podczas a, karabiny Mauser dziewięćdziesiąt osiem A, podstawowe uzbrojenie polskiej armii w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. I saperki. Wcześniej filmowałem to z góry, teraz jesteśmy w samym gnieździe artyleryjskim. No i tam była armata. Ruszamy dalej.
Jednocześnie punktem dowodzenia całą baterią i centrum łączności.
Baterie, zdjęcia z baterii helskiej.
Załoga dalmierza podaje wyniki pomiarów do mechanicznych kalkulatorów artyleryjskich będących rodzajem prymitywnych komputerów.
No i pociski.
Oddzielnie dla każdej armaty geograficznych stopniach wielkość oraz typ pocisku i ładunku miotającego.
Czymś takim popychano te ogromne pociski.
Kalkulatory artyleryjskie używane w czasie drugiej wojny światowej zastąpiono obecnie komputerami. Na długo przed strzałem armatowania armaty.
Karabiny.
Całkowita waga wieży armatniej wynosiła około czterystu ton wraz z pancerzem grubości pięciu centymetrów.
Wszelkiej maści, pordzewiałe, łuski po pociskach,
Wieża armatnia miała dwa poziomy, każdy o powierzchni około stu metrów kwadratowych.
jak i same pociski, magazynki,
Rozpoczyna się ładowanie armaty. Najpierw pocisk. Jako ostatnia ładowana jest łuska, która zawiera podstawowy ładunek miotający. Po zamknięciu zamka dozor podnosi lufę do nastawionego wcześniej kąta.
bagnety,
Lufa jest podnoszona, aż oba znaczniki zejdą się ze sobą.
karabinki, tutaj większy karabin, różnego typu pojemniki, bomba kasetowa.
Działo gotowe do otwarcia ognia.
Dowódca odpala działo elektryczne.
Z pod pociskami, tak?
Pal!
Czyli bomba kasetowa spada, otwiera się i z niej wysypuje się więcej pocisków.
Zamek staje do
Kolejny karabin.
Po każdym strzale trzeba
Tutaj te <clears throat> cele, które widzieliśmy, jak widać, służyły do e, treningu.
ponownie naładować zamek.
O, pasek amunicji do jakiegoś dużego karabinu.
Ze względu na zaopatrzenie i opuszczanie lufy, praktyczna szybkostrzelność takich dział wynosiła jeden strzał na minutę.
Różnego typu odznaczenia, guziki, emblematy oraz hełm.
Przy strzałach na większe odległości usuwano
Granaty. Podobno największa kolekcja granatów
dodatkowego ładunku nabijającego
w Polsce.
Helska bateria strzelecka polowej składała się z trzech stanowisk artyleryjskich, wieży kierowania ognia i magazynu amunicyjnego.
Miny. Oraz wykrywacze min.
Wszystkie bronie umożliwiła
A raczej metalu.
zaopatrzenie w amunicję i
I dalsza część różnego typu pocisków, tym razem pociski moździerzowe.
Cała Gdańska, sięgając na
To pamiętajcie, aby stosować się do tej zasady.
wschodzie do połowy dwudziestego każdą
Tutaj przekrój, jak granat w środku wygląda. I ruszamy dalej. Już wiemy, do czego służyły te pasy. Zobaczcie na rozmiar tych pocisków. A tam jakaś mina głębinowa. A teraz wchodzimy na wystawę trzydzieści dwa dni bohaterskiej obrony Helu tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Tak to wszystko wyglądało. Żołnierze spali, mieli obrazy swoich żon, kochanek, suszyli portki, ale także czytali gazety.
Ze względu na zobaczenie już przeciwko, los ten ogrożono na wiele lat misją tajemną.
W takich właśnie warunkach żyli obrońcy Helu.
Oddziały niemieckie i zaczynają atakować
Oho, coś się zbliża.
oddziały. Po ostrych nocnych walkach komandor Steier wyraża zgodę na wycofanie się na skraj Słupskiego Lasu, przez co front skraca się z około czterech kilometrów do zaledwie osiemset metrów.
Bomby, którymi bombardowali, odłamki niewypały, niewybuchy niemieckich pocisków artyleryjskich i bomb, które spadły na teren Helu.
W ten sposób Hel zostaje odcięty od połączenia przez autobus. dziesiątego września.
Ogromne.
Pułkownik Dąbek decyduje o zwrocie swoich oddziałów na teren Kępy Oksywskiej.
A takiej wielkości cacuszka pływały sobie w Bałtyku.
Tutaj, jak zobaczycie, takie podpory betonowe z obu stron. Tutaj się mieściło działo. Ogólnie podpory te służyły do, były suwnicami do wymiany i montażu e, lufy e, e, w tym dziale. A tutaj działa przeciwlotnicze oraz innej maści armaty. A tam za drzewami kolejka, którą także czasami można się podobno gdzieś tutaj przejechać. Jak mówiłem, już wiadomo, czemu służyły te postacie.
Plecak, Bartek, który noszę cały czas. I który jest, podejrzewam, twoje piwo.
Na całym terenie była strzelnica. Tutaj dalsza strzelnica, tym razem bardziej współczesna, niestety panowie malują, nie można skorzystać. No i niestety trzeba się zatrzymać. Tutaj łódka, miny morskie. Dobra, słuchajcie, ja kończę. Niestety kończy się już czas standardowego filmiku YouTube'owego, więc muszę skończyć całe nagranie. Mam nadzieję, że jeszcze uda się coś ciekawego nagrać. Na razie.